Oto Wam pokazuję Głupoty z Kanady, część trzecia. To niedawno w Kanadzie wyszedł taki program, co się nazywa MAIDS, Medical Assisted Suicide. Praktycznie, że rząd daje prawo ludziom popełnić samobójstwo przy pomocy lekarza. No i teraz takie, że oni po prostu chcą to dać każdemu, nie? Masz depresję, masz suicide, masz coś, jakiś zdrowotny problem, albo po prostu już nie chcesz żyć, to po prostu oferują każdemu ten program, nie? No i był taki olimpijczyk, co po prostu chciał, Paralympic athlete, co chciał dostać wózek inwalidzki od rządu, a mu po prostu zaoferowali, że może dostać ten medically assisted dying zamiast tego. I też to zaczynają oferować veterans. Też to nam teraz oferują naszym weteranom, tych, co walczyli dla Kanady w innych krajach, a w naszym wojsku. To jest po prostu straszne. Ten kraj się robi coraz bardziej absurdalny przy każdym dniu. I nawet są takie popularne strony teraz na internecie, takie polityczne satire, to są takie żarty, co się właśnie śmieją z Kanady i w kółko postują takie żarty, że na przykład tutaj wam pokażę, że zamiast komuś poprawić zepsuty ząb, to kanadyjski rząd oferuje im medically assisted dying, że mogą popełnić samobójstwo przy pomocy lekarza. I chcę jeszcze powiedzieć, że ja się z tego nie śmieję, bo to jest jakiś żart, bo to jest tak naprawdę straszne, tylko po prostu to jest, aż się nie wydaje prawdziwe, że takie coś jest oferowane dla ludzi. To w ogóle nie jest śmieszne, ale po prostu to jest już takie nie do zaakceptowania, że po prostu aż ciężko wierzyć i to jest dlaczego są żarty o tym robione.
Här. Sitt här nu. Ta det lugnt.
Ja visst, där satt den. En riktigt fin träff av Ulrich Schneider.